Czołem ludziska! Z tej strony Staszek, a przed wami Flinthook. Jest to gra akcji, platformowa można by powiedzieć po części gra akcji, w której wcielamy się w tytułowego kapitana Flinthooka, który będzie podróżował po kosmosie i podbijał statki piratów. Będziemy walczyć z przeciwnikami, będziemy plądrować kosmiczne statki, pokonywać rzesze wrogów, zbierać mnóstwo złota i ulepszać swoją postać. Gra ma wbudowany permadeath, więc za każdym razem, kiedy startujemy misję, mamy ograniczoną ilość życia. Jeżeli zginiemy, to kończy nam się cały przebieg i zaczynamy od początku, ale po całym tym przebiegu zdobywamy specjalną walutę, którą możemy na czarnym rynku, za którą możemy na czarnym rynku ulepszać swoją postać i tak właśnie będziemy progresować na coraz potężniejsze poziomy. Czyli typowy system dla rogali, permadeath z rozwojem postaci. Zobaczmy, moi drodzy, jak to wygląda. Gra śmiga pod wszystkimi możliwymi systemami, więc Windows, Linux, SteamOS i Mac jak najbardziej działa. Gra będzie kosztować 15 euro prawdopodobnie, jeśli się nie mylę i to, co wyczytałem z maili, ponieważ nagrywam wam tę grę przed premierą. Klucz dostałem od samych twórców, nawet się o niego nie zgłaszałem. Gra wydała mi się bardzo, bardzo przyjemna, bardzo wartka i fajna, dlatego od razu wrzucam ją jako kolejnego pretendenta, na którego będziecie mogli głosować w następnej grelekcji. Zaczynajmy, moi drodzy! Wydaje mi się, że zacznę nie od samego początku, tylko ja sobie chwilę pograłem. Chwileczkę dosłownie, chociaż no, możemy zacząć od samego początku, bo niedużo mi się udało zdobyć. Przy okazji akurat jak usunę ten slot, możemy zacząć od samego początku. Pokażę wam, na czym ta gra polega. Lećmy! Jest w tej grze mnóstwo niuansów, które będziemy poznawać z czasem, więc no mam nadzieję, że wam przypadnie do gustu, bo mi się naprawdę gierka podoba. Nazywa się coś typu właśnie jak Enter the Gungeon, jak Nuklearny Tron, tylko akurat w Nuklearnym Tronie nie było zwoju, ale bardziej Enter the Gungeon. Zdobyliśmy pierwsze co, to nasz flinthook tytułowy. Czyli mamy teraz, zobaczcie, taki hak, który pozwala nam się przyczepiać tutaj do takich wiszących, można właśnie powiedzieć, że haków. Proszę bardzo, w ten sposób możemy podróżować, łapać się, tak zwany grappling hook, tak? Że łapać się do tych wszystkich tutaj elementów, tych takich pierścieni można by powiedzieć. I tak oto przemieszczać się pomiędzy pokojami. Zobaczcie, po prawej na górze stronie mamy mapkę, czyli też taki bardzo popularny i znany element w takich produkcjach, czyli możemy po prostu zwiedzać sobie mapkę tak jak chcemy. Proszę bardzo, czyli tak, drugą rzecz, którą zdobywamy, to jest pistolet. I teraz, żeby strzelać pistoletem, to strzelamy oczywiście X-em, tak? Na prawym bumperze, bo gram na padzie od Xboxa 360, na prawym triggerze mamy flinthook, a pod X-em mamy strzały. Możemy oczywiście strzelać w takim kierunku, w jakim pokażemy sobie lewą gałką. Po lewej stronie, jak widzicie, mamy pasek życia, mamy 100 na 100, mamy też klucze i tarczki. Powiem szczerze, ja dopiero tę grę poznaję, więc oczywiście te wszystkie rzeczy, jeszcze nie wszystkie rzeczy są dla mnie klarowne. Na pewno nie można... O, żem spadł. Na pewno nie można <laughs> spadać w ogień, bo się traci życie.
Okej, więc trzeba uważać, jest tutaj dużo jest pułapek, dużo trzeba kombinowania. Bardzo atletyczna jest ta gra. Chronobuckle to jest kolejny, kolejny przedmiot, który pozwala nam, moi drodzy, teraz spowalniać czas. Spowolnienie czasu pozwala nam przechodzić nam między innymi między laserami, takimi dziwnymi laserami, to pozwala nam właśnie spowolnienie czasu, ale również jak spowalniamy czas, to wszystko się spowalnia, więc o wiele łatwiej możemy atakować przeciwników. Możemy oczywiście odbijać się od ścian. Tych skrzyni, które tam widzicie, nie da się zniszczyć, albo ja nie wiem, że się da zniszczyć, przynajmniej nie tą bronią, może kiedyś by się dało zniszczyć, może jakieś sekrety są poukrywane tam, nie wiem. Na początku tak strzelałem w nie, bo wydawało mi się, że może rzeczywiście będzie można coś zrobić. A to mamy przedmioty. Oczywiście mamy również przedmioty, które możemy użyć. Teraz rzuciłem bombę, proszę bardzo. I od razu pokonałem wszystkich przeciwników za jednym zamachem. Oczywiście tylko jeden przedmiot można nosić, tylko i wyłącznie jeden, a tak jak chociażby w Enter the Gungeon. Ja bym mógł powiedzieć, że tu kilka mechanik naprawdę z Enter the Gungeon jest jakby wypożyczonych. Hook. Okej, czyli żeby zniszczyć taką ochronkę, to trzeba przytrzymać też prawy trigger. A to wygląda na to, że to po prostu jakby odblokowuje nam jakieś tam przeszkody, dzwonkowe przeszkody. O, tu będzie chyba trudniejszy pojedynek. Okej. Oczywiście z czasem przeciwnicy są trudniejsi, z czasem oczywiście jest ich więcej. Plansze są, no można powiedzieć, że dość, dość pokaźne. I naprawdę ta gra jest... Ajajaj, teraz oberwałem. Stylówka tej gry naprawdę jest bardzo przyjemna. Właśnie taka pikselowa, jak lubię. A do tego jeszcze rzeczywiście wymaga trochę skilla, jak widzicie, więc może być ciekawie. Biorąc pod uwagę, że to kolejna gra, która wymaga skilla, więc może być ciekawie. Jak są właśnie takie alarmy i dużo przeciwników, to na końcu zawsze zdobędziemy skrzynię. A w tej skrzyni najczęściej są właśnie jabłka, które nam przywracają zdrowie, dużą kasę, za którą możemy potem kupować jakieś przedmioty i ulepszać swoją postać w grze. Zaraz zobaczycie, jak wygląda cały zapas, cała jakby opcja zabawy w ulepszanie postaci. To jest jakiś dziwny koleś, nie mam pojęcia, kto to jest. Jakiś mag dziwny. No bardzo mi się podobają animacje, to wszystko tak bardzo płynnie, fajnie chodzi. To właśnie jedna z tych pikselowych gier, która naprawdę jest zrobiona porządnie. Jest kolejny przedmiot, który zdobywamy, jest to kompas. Kompas, który pozwala nam, jeżeli zdobędę wystarczająco dużo jakichś kryształów duchowych, ghost gems, i będziemy wrzucać temu gościowi, to on pokaże nam kolejne jakby takie specjalne zadania. Bo mamy tutaj takie zadanie, że musimy polować na różnych przeciwników. Czyli jest, wiecie, taki, jak to na Dzikim Zachodzie było. Mamy po prostu wyznaczoną nagrodę za głowę jakiegoś przeciwnika i musimy go znaleźć, tak? Musimy go wytropić, podróżując po kosmosie i wykonując różne, różne misje. Ale tu proszę bardzo, zdobywamy pierwszą kartę i w tej karcie to właśnie jest karta związana z kolejnym naszym zadaniem. Trzeba ją rozbić i dostaniemy, to jest nasz pierwszy przeciwnik, Bad Billy Bullseye. Jak uda nam się go złapać i pokonać, to dostajemy 3000 golda, jak widzicie. Tak? Tak to wygląda. Musimy na początku jeszcze znaleźć jego ślad. Jak to wygląda, jak się go łapie, to teoretycznie poznamy prawdopodobnie razem, bo musimy po prostu zebrać jakieś trzy elementy, jak widzicie. Takie trzy Ghost Gems, jak to nazwali. Jeszcze ani razu chyba żadnego nie zdobyłem, więc będziemy się po prostu uczyć tej gry razem. Zdobędziemy oczywiście poziom. Im więcej, prawda, zdobędziemy lootu, im więcej poziomów przejdziemy, to nasz ogólnie główny poziom wzrasta i są coraz trudniejsze i bardziej rozwinięte, widzę z tego, co poznałem, poziomy. Te po prawej stronie na górze są te właśnie takie rąby z czaszkami. Wydaje mi się, że to są te Ghost Gems. Nie wiemy jeszcze, ile musimy zdobyć, ile zdobyliśmy. A po lewej na dole widzicie kasę i mamy jeszcze takie zielone monety. I te zielone monety właśnie używamy na czarnym rynku, ale do czarnego rynku jeszcze za chwilę wejdziemy. Czyli zobaczcie, ile to jest trybów do odblokowania. Mamy ogólnie trybów, łącznie widzę, że 5, mam odblokowane na razie 1. Więc musimy teraz rozegrać misję. Jak wygląda rozgrywanie misji? No właśnie. Przede wszystkim mamy, zobaczcie, ile tutaj do pokonania przeciwników. To są bossowie, których musimy po prostu złapać. Jest ich łącznie 5 i musimy na początku znaleźć tego gościa, więc wchodzimy sobie w rozgrywkę. I teraz możemy wyekwipować różne rzeczy. Jak będziemy oczywiście zwiększać swój rank, czyli swój level, swój poziom, czyli można powiedzieć po prostu, że... No w sumie określenie, że zdobywanie poziomów tutaj chyba jest najlepsze. To jest napisane rank, ale oczywiście chodzi o poziom. To możemy lepsze zbierać perki, takie karty, które będą nam dawać lepsze możliwości naszej postaci. I możemy sami w każdej rozgrywce dobierać rzeczy, które chcemy danej postaci przydzielić na daną misję. Czyli na przykład na początku mamy bullseye, który zwiększa krytyczne ciosy, mamy coś, co zwiększa nam expy, ale potrzebujemy użyć, mamy na to jakby 3 węzły dostępne i możemy tylko użyć jednego. To jeden z trzech tu użyjemy, tak? Ale żeby było ciekawej, to przypomina mi to chociażby zabawę w Hollow Knightie. Tam właśnie było też tak samo, że mieliśmy węzły i musieliśmy dopasowywać czarmy, które chcemy pod te węzły podpiąć. Takie breloczki, one dawały nam specjalne skille. Więc powiedzmy sobie szczerze, że chcemy na początku, no weźmy na przykład coś, co zwiększa nam expy i może na przykład więcej HP o 10 tutaj mamy, ale możemy też za każdym razem, kiedy wbijamy na statek, zdobywamy jabłko, a każde jabłko nas leczy za 10 HP, obrażenia też są zazwyczaj za 10 albo za 5 HP. To różnie bywa, ale zazwyczaj są ładnie zaokrąglone, więc weźmy sobie bonusowe jabłko. Czemu nie? Tak, na razie to wszystko. Nic więcej nie udało nam się zebrać. Oczywiście im większy ranking, tym więcej będziemy mogli zebrać tych rzeczy i oczywiście będziemy mogli powiększać maksymalną liczbę tych perków, jeżeli odwiedzimy czarny market i zwiększymy tę liczbę. Tak? Tak to wygląda. Możemy startować w takim wypadku. Pierwsza misja. Czas na pierwszą misję. Możemy teraz wybrać, jaką chcemy wybrać misję. Zobaczcie, mamy Ironhead, to jest Purposeful, czyli prawdopodobnie tu dużo zdobędziemy złota. Tu jest FlyX Infestation, nie mam pojęcia, co to jest, to wygląda jak jakaś poboczna misja. Jest jeszcze Labyrinthine, czyli tu może być dużo jakby labiryntów. Może na przykład stworzona jest tak plansza, że labiryntujemy po niej. Jest dużo różnych przejść w górę, w dół, w lewo, w prawo. Na razie mam tylko 3 misje do wybrania. Prawdopodobnie, nie wiem, co oznacza ta czaszka. Czaszka chyba oznacza, że ile uda nam się zdobyć, wykonując tę misję tych czaszek. O właśnie, potrzebujemy ich 3, żeby zobaczyć bossa i pierwszy, namierzyć bossa i wtedy możemy go wtedy dorwać. Strzelam, że to tak działa. Więc nie grałem w ten Labyrinthine, więc zagramy sobie to jedną czaszkę, zdobędziemy, potem weźmiemy sobie coś za dwie czaszki. Zobaczymy, co to jest. Bo nie mam pojęcia, jak to się będzie prezentować. No, strzelam, że rzeczywiście będzie tutaj dużo zaułków, dużo skrętów, podróżowania i labiryntowania ogólnie, jak to w labiryncie, nie? Czyli będziemy się pewnie często gubić. Dobra, no i dobra, zaczynamy w takim wypadku. Oczywiście wszystkie poziomy są generowane proceduralnie. Mamy bombę, bardzo dobrze. Na dzień dobry razu przedmiot. Niektóre rzeczy można oczywiście tutaj niszczyć. Po prawej stronie, jak już mówiłem, mamy mapkę. O, teraz strzelają w nas tutaj jakieś armatki. Jakiś robal był. Aha, i te armatki cały czas będą w nas strzelać, okej. Dobra. Przede wszystkim oczywiście musimy zbierać złoto, bo za złoto możemy ulepszać swoją postać i zdobywać nawet zabawki na przyszłość. O! Czy to jest przeciwnik, czy to jest jakiś NPC, bo pierwszy raz go widzę. Naprawdę ile pograłem? Pół godziny? Może niecałe nawet. Kto to jest i co on nam powie? Two trips without a scratch will lead you to a new destination. Neat. Two trips without a scratch will lead you to... Okej. Dwie wyprawy bez obrażeń zaprowadzą cię do nowego celu. Okej. O! I czasami, jak widzicie, spotykamy właśnie takie... Są tak niektóre poziomy takie właśnie... O! Tutaj coś jest dzikiego, coś na mnie leciało. Niektóre poziomy są takie stuprocentowo właśnie zręcznościowe. Jak widzicie, o, jakieś tutaj... One potrafią być naprawdę spore, mimo że gra cały czas pokazuje nam, że zobaczcie, mimo że to jest spora plansza, to pokazuje nam tylko jedno pole. A na samym szczycie, proszę bardzo, zobaczcie, Boss Blaster, zdobyliśmy jakiś bonus. Boss Blaster. Gain more firepower against pirate bosses. Czyli łatwiej będzie nam walczyć z piratami bossami. Okej. No my ogólnie walczymy tutaj cały czas z piratami. Jesteśmy jakimś kapitanem po prostu, który po prostu z nimi walczy, tak? Znajomość, znaczy tożsamość nasza jest teoretycznie nieznana. No właśnie, na górze był skarb, ale udało mi się skarb odkryć. A cały czas, jak widzicie, mamy zaznaczone, że tam skarb jest. Dobra, pójdźmy sobie w dół. Czyli pod podstawową tak jakby mechaniką właśnie poruszania się widzicie, że jest ten flinthook, grappling hook, bo flinthook to my jesteśmy. A! Dostałem miną głupi sposób w sumie. Takie przeszkadzajki, bardzo proste przeszkadzajki na dobrą sprawę. Idziemy sobie stąd. Aha, dobra, tu będzie dużo przeciwników, a na końcu zdobędziemy skrzynię, jak wszystkich pokonamy. Zobaczcie, a to są w ogóle jakieś takie żaby, przepraszam, żaby, jakieś ryby, nie wiem, jakieś takie dziwne stworki, przypominające ryby, które jak wybuchną, to jeszcze strzelają Jeszcze strzelają tymi swoimi kolcami. Jak widzicie, mój blaster ma zasięg. Prawdopodobnie, jak znam życie, o! W przyszłości będzie można zwiększać zasięg. Tak strzelam. Bo tutaj zdecydowanie wszystko jest rozwojowe. Tu wszystko możemy rozwijać w tej grze. Powiem szczerze, przyznam wam się, bardzo szczerze nawet bym powiedział, że ja nie planowałem tej gry praktycznie w ogóle nagrywać, bo po prostu jej nie znałem. Oż ty, dziadu jeden. Dostałem po prostu kluczyk nagle od twórców. Zanim jeszcze, no postanowiłem zupełnie inną grę pokazać wam w tym tygodniu jako pretendenta, ale nagle okazało się, że zdobyłem klucz do tej gry, zagrałem sobie chwilę i naprawdę mi się spodobało. Ta gra jest bardzo dobrze zrobiona, jest dynamiczna. Widać, że nie jest odwalona tak, o, nie jest zrobiona na odwal się. Ajej, o, co tu było w ogóle? Aha, bo to jeszcze lata i to jeszcze zadaje mi obrażenia, okej. Na dobrą sprawę o tej grze cały czas będziemy się czegoś nowego uczyć, co jest fajne. Bardzo mi się podoba sposób, w jaki ta gra jest naprawdę wykonana. Zresztą sami widzicie. Jest też mnóstwo takich sekretów. O, tu jest, co to jest? Space Meat. Może mogę kupić Space Meat, ale to prawdopodobnie... Aha. Tego nie można zmieniać, to po prostu jest taki skarb jakiś. Możemy to kupić za kasę i to nam prawdopodobnie... Zobaczymy, co to robi, pewnie nam 25 HP. Nauczyliśmy się czegoś nowego, że Space Meat daje nam 25 HP, jak go kupimy, ja tylko miałem 10 punktów obrażeń, więc teoretycznie ciut kasa zmarnowana, tak? No ale przynajmniej już wiemy, do czego to służy i co to robi. Możemy eksplorować dalej. Okej, kolejny challenge room. Ja to mogę nazywać challenge roomami, bo ciekawe, jak to inaczej nazwać. Mało groźne ptaszory. Zauważyłem, że na razie nie można stanąć i strzelać, ale wiem, że po przejściu pierwszej misji dostaniemy jeszcze przedmiot, którego jeszcze nie testowałem. Taki przedmiot, który jest jednym po prostu z przedmiotów, które podobno wchodzą w podstawowy skład wyposażenia właśnie kapitana Flinthooka. O! Czy ja mogę ich tak zabijać? Czy ja po prostu go... Bo jestem ciekawy, czy mogę zniszczyć przeciwników, przelatując przez nich właśnie... O Jezu, ile tu ich jest w ogóle. Przelatując przez nich moim grappling hookiem. A widzicie? Tak. Tu trzeba... Gościa takiego trzeba strzelić właśnie grappling hookiem, czyli hakiem, żeby móc zniszczyć mu bańkową osłonkę. Wow, dobra. Poszło. I mamy nagrodę. Nagrodą jest zawsze... O, sporo jedzenia nawet bym powiedział, zobaczcie. Zdobyłem kolejną bombę. Na razie nie użyłem bomby, więc ja kliknę... O! Teraz zużyłem... Ja chciałem zmienić, widzicie, ten przycisk. <laughs> Dobra, zużyłem bombę, żeby zdobyć bombę. Na razie mogę mieć tylko jeden przedmiot. Ciekawe, czy w przyszłości możemy na tyle rozwinąć swoją postać, że będziemy mogli na przykład mieć więcej niż jeden przedmiot. Tego nie wiem. Może się kiedyś dowiemy. Aha, to jest ta... Dobra.
To jest ta dziwna rybka. Rybka lubi pływać. Możemy oczywiście schodzić na dół. Bardzo fajnie, do tej pory jak sobie tak chwilę pogram, to rzeczywiście jest bardzo duże Co to jest? Zróżnicowanie... Poziom. Oj, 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 to było beznadziejne. <laughs> Trochę mi nie wyszło. Zróżnicowanie jakby tych poziomów, że one nie są rzeczywiście nudne. Przynajmniej, no wiecie, dopiero zacząłem rozgrywkę, więc teoretycznie ciężko powiedzieć, czy one nie będą w przyszłości się powtarzać, czy nie. Czy będą się powtarzać, czy nie właśnie, ale zobaczymy. Ło! To wygląda jak jakiś trudniejszy przeciwnik. Możemy w ogóle spowolnić czas, jak widzicie. Dobra, nawalamy! On cały czas będzie bił. Aha, on bije w stronę, w którą jesteśmy. Dobra. O! Niedobrze, Flinthook. Ogarnij się! A i żeś spadł, ale zabiłeś gościa. Ale mamy 60 HP na 100. Jak przegramy, no to oczywiście wszystko się resetuje. Dobra, tutaj trochę zdobyliśmy jeszcze jabłuszek. Ze dwa były jabłka. Dlatego wziąłem te jabłka na zasadzie takiej, że wziąłem ten upgrade, że jak będziemy na nowy statek wchodzić, to od razu regenerujemy sobie 10 HP. No tak to działa. O! I ta wielka skrzynka oznacza, że doszliśmy do samego końca poziomu. No tu akurat zobaczcie, że zobaczyliśmy, zwiedziliśmy 100% statku, więc możemy po prostu otworzyć tę wielką skrzynkę. I zobaczmy, co jest w środku. Space Shell zdobyliśmy. Nie wiem, co to jest, zobaczmy, co to. Można to coś zniszczyć, a w środku... Wow! Dobra, zdobyliśmy Ghost Gem. Jeszcze dwa musimy zdobyć i ten kompas pokaże nam, gdzie jest boss. Tak to działa. Widzicie, zdobyliśmy 1 na 3. Zdobyliśmy też pierwszą walutę. Taką zieloną, zieloną monetę. Może ona ma jakąś swoją, może jakieś ma swoje nazwy. Jestem ciekaw, co to jest ta tarczka jeszcze. Klucze czasami otwierają. Klucze czasami otwierają jakieś przejścia. Możemy zbierać klucze. Tak samo jak właśnie w Enter the Gungeon. Niektóre przejścia są też zamknięte. Więc widzę sporo analogii do różnych innych gier. Ale ta gra rzeczywiście łączy bardzo fajne mechaniki ze sobą i łącznie daje naprawdę bardzo porządny kawał gierki. Na tyle, ile jestem w stanie stwierdzić po pierwszych rozgrywkach. Dobra. Niestety jeszcze mi się nie odblokował, że tak powiem, widzę, że Black Market. Pewnie na końcu się odblokuje, bo potrzebuję przynajmniej dwóch tych monetek zielonych. Dobra. Tiptonius Jones Tip Salon. Tak to się nazywa. Tutaj mamy Lockdown Rumble Room. Nie mam pojęcia, co to znaczy. Znaczy, tu aż 4 można zdobyć. Big Blasts i Cornucopia, czyli prawdopodobnie to są jakieś specyficzne wyznaczniki, czy jakieś cechy danego poziomu, więc wejdźmy sobie może do tego, co to jest Tiptonius Jones Tip Salon. Może tu można kupować na przykład jakieś wskazówki do gry. No tip, tak? Ale tip to również napiwek. Cholera wie, o co chodzi. Więc zróbmy jeszcze jeden etap dzisiaj i zobaczymy. Who's under the Flinthook's mask? Rampant speculations in the lore section. Jeszcze nie odkryłem żadnego lore section. O, teraz mam zobaczyć dwa kierunki. Możemy pójść albo w lewo, albo w prawo. No dobra, to pójdźmy w lewo. To ciężko stwierdzić. Dobra, i mamy już... O Jezu! Widzicie to?
Mamy tu jeszcze, żeby było ciekawiej. To się w ogóle nie ruszają, to są ciekawe typki. Ło! Giń. Dobra, ło! To są chyba typki, które w ogóle... Oj, oj, oj. To wygląda, że to są typki, które w ogóle się nie ruszają. Ło! Aha, nie mogę tam... Ja próbowałem wskoczyć tam na górę, a to przecież jest drewniana zasłona, która uniemożliwia mi. Aha. Chciałem zebrać złoto, no ale oczywiście kosztem życia mi się to... O! Udało zrobić. Nie wiem, czy akurat można nazwać, że coś mi się udało w tym przypadku. Dobra. A, to nie koniec. Oj, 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 ile obrywam. Mogę oczywiście spowolnić czas zawsze. To trzeba sobie wyrobić znowu jakieś odruchy może dobre. Tak jak w każdej grze tego typu. Tak samo jak narzekam w Enter the Gungeon, że nigdy skilla raczej nie zdobędę dużego, bo naprawdę trzeba w tej grze odblokowywać rzeczy, to po pierwsze, a po drugie, no, trzeba faktycznie w Enter the Gungeon czy wgrywa się tego typu grać, żeby nabierać w prawy, albo w lewy w tym przypadku. Już mam 50 HP, to jest mało. Ty dziadku. O no nie, no jak spadł na niego chamsko. Dobra. Ale jest sukces. Mhm. Świetnie mi idzie, prawda? Cudownie. Mam 20 HP, mam nadzieję, że będzie trochę tych jabłuszek. Bombę mamy. Ale ja cały czas bombę posiadam. W razie czego nikt nam tej bomby nie zabiera. Na razie. Nie widziałem żadnego złodzieja, kradzieja. Można strzelać przez te elementy, ale oczywiście tylko spowolnienie czasu spowoduje, że możemy przejść wyżej. Okej. Okay. To mnie odbija. O, na szczęście nie, ja wydawało mi się, że ja dostaję obrażenie, jak dotykam tego lasera. Na szczęście nie. Może w przyszłości będziemy obrywać. Trzeba uważać. No dobra, co my tu mamy? Okej. Tak, taki pokój. O, i powiem wam szczerze, ten pokój już widziałem. Ten układ widziałem. O, żeby było ciekawiej. Tak, bo pamiętam po tych kolcach. Na dole. Znajomy układ. Dobra, to pójdźmy może rzeczywiście teraz na przykład w prawo. W lewo. Kurczę. 40 HP to mało. Ale przy okazji jak zginę, będziemy mogli zobaczyć, co się dzieje, jak ginę. Chociaż dobrze byłoby zdobyć na początku... Trochę zielonych zabawek. O, zielonych monetek. Giń. Dobra. A niech to. Dobra, mam 30 HP. To jeszcze nie żaden challenge room, więc boję się, że tutaj niestety nie zdobędę za dużo złota. A nie zdobędę też za dużo życia. No w sumie chyba chodziło mi wstępnie o życie. No nie, miałeś się przyczepić, Flinthook, 20 HP, coraz mniej, dobra. Jest challenge, który na końcu prawdopodobnie nas wyleczy. Wow, nie znam tego gościa. Nie znam tego gościa. Ale chyba go ubiłem już.
Dobra. Też ważne jest, żeby zbierać te monety, bo one po czasie zostają, niszczą się, w sensie, no, tracimy je. Nie wiem, co to. Ło, ło, jak on naparza! Giń! Proszę bardzo, i bez straty HP. Dobra, trzeba teraz ogarniać. No, gra jest skillowa mocna, jak widzicie. Dobra, jest pięknie. Odzyskaliśmy, można powiedzieć, że 2 HP, chociaż teoretycznie no niektóre rzeczy zadają nam obrażenia chyba mniejsze. Może takie małe miny zadają nam może 5 obrażeń, 5 punktów obrażeń, już nie pamiętam nawet. Okej. Okay. Spowalniamy czas. Oj, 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 poleciałem na górę. O, a tu mam jakiegoś. Co to jest za koleś? Możemy otworzyć? Możemy! O, dużo, dużo monet zdobyliśmy. Co to jest za koleś? Możemy z nim pogadać? You know, bigger ships have more shops in them. Makes sense, right? Im większy statek, tym więcej sklepów. Okej. No dobra, znaleźliśmy jakiegoś NPC-a, który teoretycznie dawał nam tylko. A, może to jest ten koleś od wskazówek. Ciężko powiedzieć. Dobra. Idziemy dalej. No siema. Chcę się nauczyć. O, ci przeciwnicy są prości, bardzo rzadko strzelają, jak widzicie, i też na takiej zasadzie, że o! W kierunku, w którym jesteśmy, ale tylko, jak widzicie, po 45 stopni. Czyli teoretycznie. O, no nie! O, to było bliskie. To mogło skończyć się tragicznie. Aha! Świetnie. Dobra, poszło. Ja nie musiałem oberwać od niego, ale czasami są tak umiejscowieni, że no cóż. Lama się po prostu pasie. Dobra, cały czas idę w lewo, jak widzicie. Wow! One będą wybuchać? Nie, one zostawiają miny. Dobra, kojarzę. Ten etap znowu kojarzę, żeby było ciekawiej. Czyli rzeczywiście etapy się powtarzają. Układy się powtarzają. Ale mam nadzieję, że jest na tyle to wszystko jednak zróżnicowane, że to nie będzie się dziać za często. I już, proszę bardzo, pięknie. Zawsze w tej skrzyni widzę jakieś jabłuszka. Tu znowu widzę dwa jabłka, więc jest pięknie. Mamy 50 HP. No na razie nadrabiamy, jak widzicie. Zaraz się okaże, że tak! No to jest, moi drodzy, cel naszej misji. Tu cały czas zobaczcie, że widzę czaszkę na mapie. Może to jeszcze coś w przyszłości można z tym zrobić. Może to znaczy jakiś sekret gdzieś tu jeszcze, bo ta gra. W opisie nawet tej gry wyczytałem, że jest coś tutaj, że są tutaj sekrety w tej grze. Tylko pytanie, na jakiej zasadzie te sekrety działają. Czyli zobaczcie, że okazuje się, że teoretycznie powinienem był iść w prawo. W prawo było więcej rzeczy. Okej, mamy sklepikarza. If I had a time belt, I'd use it to have longer naps. O, jest tarczka. Możemy zobaczyć, co robi tarczka. Shield. Kupmy sobie tarczkę. Być może to może oznaczać to samo, co tarczka w Enter the Gungeon, czyli po prostu, że nam da możliwość nieoberwania, tak? Jeden damage po prostu mitigate, nie mówiąc po angielsku, nie wiem, czemu akurat użyłem słowa angielskiego, pozwoli nam nie dostać obrażeń raz. Dobra, lecę jeszcze do tych miejsc, których nie odkryłem wcześniej.
Właśnie straciłem tarczkę. Fajnie! A to dlatego, że wpadłem te cholerne kolce, o których zapomniałem. <laughs> No to już widzicie. Rzeczywiście, to uchroniło mnie przed obrażeniami, ale no, wyszło po staremu bym powiedział. W klasyczny sposób, czyli w głupi sposób tracę. O, i kolejny, zobaczcie, aleśmy tutaj pominęli sklepikarza. No siema. Get perks, get grub, get potions, and I get your gold, and then I buy nice cushions. Great system. Dobra, co tu mamy? Mamy Space Meat, który daje nam 25 punktów życia, jak najbardziej. Co tu mamy? Flinthook za 202, a tutaj mamy Pirates Vigor. Zobaczcie, 810 golda jest nam potrzebne, tu nie mamy aż tyle, więc kupmy sobie to. Your quick hook gets even quicker. A, zobaczcie, czyli o wiele szybciej możemy teraz podróżować. O wiele szybciej lata, okej. Spoko. Czyli też uczymy się w tej grze po prostu tego, co dają nam poszczególne bonusy. To jeszcze wracam do punktu wejścia. Uhu! Dobra, jesteśmy. I co tutaj mamy? Oho, jakiś challenge. Okej. Tylko co to oznacza? Aha, ależ to było... Ej, to było skomplikowane. Trafienie w ten dzwonek obraca niektóre te. Ale śmiesznie to wymyślili. Dobra, obraca. Ale złota, zobaczcie. Czy ja mogę sprawdzić, ile zdobyłem zielonych? Widzę, że jeden zdobyłem. Tiptonius Jones Tip Salon, czyli prawdopodobnie tu jest jakoś sporo sklepów prawdopodobnie, o to chodzi, tak? Szkoda, że nie ma fast traveli. W każdym momencie mogę wrócić do huba. Tylko nie wiem, czy to nie zresetuje statusu po prostu misji. Okej. To teraz co musimy zrobić? Musimy skoczyć. A, proszę! Ej, można się tego nauczyć bardzo fajnie, zobaczcie. Dobra, moi drodzy, wykonałem misję, więc teraz szybko, na prędkości, mam nadzieję, że nie będę obrywał już ani razu. Na prędkości lecę do wyjścia. No i jesteśmy przy wyjściu. Możemy jeszcze to zniszczyć, bo tu jeszcze jakieś monetki będą i zobaczmy, co jest naszą nagrodą. Uhu! Space Shell. Zawsze to na końcu widzę, że musimy coś zniszczyć. Jakiś element też związany z wodą. Proszę bardzo, jest! Jeden zielony. I zdobyliśmy... A to tylko jeden? A gdzie? A, nie wszedłem w etap, który powinien mieć dwa? Ej, to jest ciekawe, zobaczcie. Niby ten etap pokazał mi, że powinny być dwie czaszki, ale zobaczcie, tam jest jakiś etap po prawej stronie, może to on miał drugą czaszkę. Chyba, moi drodzy, że te czaszki to tak naprawdę, które są pod spodem, właśnie w opisach, te czaszki mogą oznaczać, że tak naprawdę to jest poziom. Poziom zaawansowania poziomu po prostu, tak? Dobra, moi drodzy.
Można zrobić continue. Nie mogę otworzyć jeszcze, żeby było ciekawiej. Okej, to jest interesujące. A nie zdobyłem drugiego poziomu, dlatego mi nie odblokowało Black Marketu. Jasne, to nie mogę wam pokazać Black Marketu dzisiaj, a szkoda. No, mogę zrobić sobie save'a i wam pokazać. Ale w takim wypadku, w którymś momencie znowu uda mi się na pewno wam pokazać to. Librarius to jest Danger Room, Danger Room i Rumble Room, czyli po prostu są różne. No, znaczy, co możemy spotkać w danym poziomie po prostu. Bazaars, Gauntlet, Tendeo coś tam, Tenderizer. Dobra, moi drodzy, ale to oczywiście obczaimy w następnym odcinku. Jak wam się podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie i bądźcie na bieżąco. Już wkrótce, czyli w sobotę, pokażę wam, jak wygląda kolejna rozgrywka właśnie Flinthooka. Mi się gra bardzo podoba. Pierwsze wrażenie pozostawia naprawdę bardzo pozytywne. Dajcie mi znać w komentarzach, jak wam się ta gra podoba, czy rzeczywiście jest fajna, czy jest jednak monotonna, nudna, czy to nic nowego. No mi się wydaje, że ogólnie używa i korzysta oczywiście ze wszystkich znanych nam dobrze mechanik, ci, którzy oczywiście ogarniają i lubią takie gry, czy właśnie typu właśnie Enter the Gungeon, Hollow Knight, tutaj widzę są jakieś tam odniesienia delikatne, można powiedzieć, więc progres postaci, permadeath, proceduralnie generowane poziomy, levelowanie postaci, wszystko to jest znane, ale bardzo ładnie opakowane w bardzo ładne pudełko moim zdaniem. Także dziękuję wam bardzo, wielka piona i do zobaczenia już w kolejnym odcinku z Flinthooka już niebawem. Cześć!